Witajcie w następnej Ale Degustacji. Mam polskie piwo z browaru Staropolskiego i jest z serii PRL. Polski chmiel, piwo robotniczo-ludowe, 5,5% alkoholu, filtrowane w fajnej butelce. Po angielsku się nazywa to swing top, po polsku z krachlą. Bardzo ładnie. Z tyłu no dosyć niewielki druk, naprawdę mały, ale da się go przeczytać przynajmniej. Są piwne ciekawostki PRL-u. Czy wiesz, że Polska jest piątym pod względem wielkości producentem chmielu na świecie? Ale mimo to na polskim rynku nie znajdziemy wiele piw, które warzone są na bazie wyłącznie polskich odmian. W tym piwie użyliśmy wyłącznie polskich odmian chmielu. Fajnie. I teraz tak. Po polsku piszą, że piwo jasne, filtrowane, pasteryzowane, warzone tradycyjną metodą, fermentujące w otwartych kadziach, zawiera słód jęczmienny, składniki woda, słód pilzneński, chmiele, drożdże dolnej fermentacji. I nie chwalą się tymi polskimi chmielami, jakich odmian użyli. Ale po angielsku napisali, że chmiele Pulawski, Octawia, Sybilla. To dlaczego nie powiedzieli po polsku? Znaczy nie napisali, przepraszam. No co, trzeba się doczytywać po angielsku, jakie chmiele? Jak są już dumni z tego, że używają polskich chmieli, no powinni je wyeksponować, prawda? No dobrze, taki tradycyjna butelka z krachlą, starożytna, że tak powiem. Tak jak ja, starożytna. Pamiętam orężadę w takich piłem, jak byłem mały. Ale piwo też się zdarzało. Niezbyt często, ale się zdarzało. <clears throat> No i dobra, mamy tutaj kobietę na traktorze. No oczywiście tradycja zobowiązuje. Takie nostalgiczne piwo mi się wydaje. I tu już mam troszkę nalane. Piana opadła, ale wiecie co? Ta piana mi się podoba. Może troszkę dolejemy jeszcze. Bo drobnopęcherzykowa, dosyć taka gęsta, kremowa, w kolorze krwi. No całkiem przyjemna. Piwo piszą, że jest filtrowane, ale jak widzicie, ono jest troszkę zamglone.
Tak. I także to nie jest perfekcyjnie klarowne piwo. Ładna, taka prawie że złota barwa. Wszystko wygląda w porządku. Dobra, aromat. Aromat jest taki, jakby to powiedzieć, nie jest zbyt bujny, natomiast jest słodowy, troszkę karmelu, cytrusy, szczególnie cytryna i lekkie takie nuty ziołowe, ale tych cytrusów jest nawet sporo. Chociaż muszę powiedzieć, że ten karmel i słodowość tutaj przeważają. Mogło być tych cytrusów więcej, szczerze mówiąc. <clears throat> No dobra, spróbujmy, jak to jest w smaku. Wasze zdrowie. Pełne. Nasycenie raczej niskie. Fajne, słodowe, ale czuć goryczkę. Czuć goryczkę, jest ziołowa, lekko taka ściągająca, taniniczna troszeczkę. Ale w smaku jest też troszeczkę takich cytrusowych nutek, cytrynowych w szczególności, odświeżających. Nasycenie jest niskie, wszystko chyba poszło w pianę, ale naprawdę jest to przyjemne piwo. Niestety jest też taki akcent maślany tutaj. Tak, lekko maślany akcent. Teraz się zastanawiam, czy to był taki zabieg specjalny, który miał, że tak powiem, dać takie wrażenie takiego oldschoolowego piwa z PRL-u. No bo też, szczerze mówiąc, te piwa z PRL-u były takie średniej jakości. Dobrze, że były. No to jak ja za młodu piłem, no to już była końcówka naprawdę, sama końcówka PRL-u, także nie mogę powiedzieć, jak było wcześniej, ale no podejrzewam, że to nie były pierwszych lotów wspaniałe piwa, ale pijalne. Także to może być taka malutka wzmianka na temat niedoskonałości piw z PRL-u, no ale jeżeli ma być to piwo nostalgiczne, no to może właśnie chcieli odwzorować troszkę tego niedoskonałości tych piw. Także może być taka wzmianka tutaj, że tak powiem.
Ale ogólnie nie jest źle. Jest pijalne, dosyć odświeżające, w miarę pełne. No jest trochę karmelu, muszę powiedzieć, ale jest fajna ziołowość, szczególnie w goryczce. Goryczka nie jest zbyt duża, ale odczuwalna. Jest w porządku. No, <clears throat> ma swoje wady, no ale jeżeli to ma być piwo z PRL-u, no to no tak, no, zdarzały się dużo gorsze. Taka zemsta jędrzejowa na przykład. To było ciężko przełknąć, a to jest dosyć dobre. No muszę powiedzieć, jak na tamte warunki. Jeśli by przyjąć dzisiejsze, <laughs> tak powiem, no to piwo by wypadało dosyć nisko. Natomiast, tak jak mówię, jeżeli to ma być piwo nostalgiczne i tak jak było kiedyś, no to czemu nie? No wszystkie piwa były wspaniałe, nieprawdaż? Fajna rzecz, polskie chmiele. Piwo takie nostalgiczne, nie do końca perfekcyjne. No i może to jest właśnie ten punkt, taki języczek uwagi, że ono nie jest perfekcyjne i takie miało być. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał każdy nowy film na kanale, tak że będziecie na bieżąco, no a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie!